Doskonale to będzie widoczne, jeżeli damy jedno i drugie obok siebie. Proszę Państwa, można powiedzieć, że obecnie już nikt tak nie złoci. Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, dzisiaj u nas wieczorem aukcja literatury numizmatycznej. Zgromadziliśmy jej imponującą ilość, bo ponad pięćset pozycji w samym dziale literatura, gdzie jeszcze w innych działach mamy rozproszone trochę tematycznych książek, ale tak naprawdę nie o tym będzie mowa, czyli nie o tym, co mamy w ofercie literatury, nie jakie pozycje chcemy Państwu zaoferować, ale to, że jeszcze dzisiaj mamy literaturę zgromadzoną na aukcję u siebie fizycznie w firmie, chciałem wykorzystać, żeby pokazać Państwu kunszt dawnych introligatorów i w ogóle dawnych wydawnictw, gdyż mamy jedną pozycję, która pod względem oprawy, jakości oprawy i kunsztu introligatorskiego wykonania tejże oprawy jest niesamowita. I nie dość, że jest to książka przepięknie oprawiona, to jest to jeden z najważniejszych tytułów polskiej numizmatyki. To są dwa pierwsze tomy Gabinetu Medalów Polskich, wydanych w początkach dziewiętnastego wieku. Jest to monumentalne dzieło hrabiego Raczyńskiego, które całościowo mieści się w czterech tomach. Wydania to są lata czterdzieste, natomiast dwa przedmiotowe, te znakomite tomy, to jest drugie wydanie tychże tomów, Berlin, bodajże tysiąc osiemset czterdziesty piąty rok. Dwa pierwsze tomy obejmują medale Wazów do Jana trzeciego Sobieskiego. Trzeci tom, tak w tej części zgromadzonej tutaj u nas jako komplet, obejmuje epokę saską i czwarty tom Stanisława Augusta Poniatowskiego. Jako że największą estymą cieszyła się Pierwsza Rzeczpospolita, to dwa pierwsze tomy zostały wznowione. Pierwsze wydanie miałem we Wrocławiu i w Poznaniu bodajże, drugie było właśnie w tysiąc osiemset czterdziestym piątym w Berlinie i to jest to, nad którym chciałem się tutaj pozachwycać. W praktyce, ze względu na dwa wydania, pierwsze dwa tomy Raczyńskiego są obecnie w oryginale najpospolitsze, przy czym do pospolitych nie należą, to i tak są rzadkie rzeczy. Najrzadszym wydaniem jest wydanie trzeciego tomu, Epoka Saska. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale wieść głosi, że dlatego jest to tak rzadkie wydanie, gdyż Epoka Saska niezbyt cieszyła się popularnością u kolekcjonerów, więc nakład tego był nieduży, nie było potrzeby wznawiania. To, co zostało wydane, rozeszło się. Generalnie najtrudniej zdobyć tom trzeci i trudnym do zdobycia jest tom czwarty, gdyż z kolei obejmuje najbardziej Medalopłodny okres, czyli epokę stanisławowską, gdzie jest multum pięknych medali wydawanych. Ale proszę Państwa, wróćmy do tego, co zainspirowało mnie do nakręcenia filmu, czyli do sztuki introligatorskiej. Kiedyś introligatorem zostawał ktoś, kogo ojciec posyłał najpierw na czeladnika jako pewnie kilkuletniego chłopca na naukę do introligatora. Miał ten kunszt od dziecka nabyty w codziennych, wielogodzinnych wykonaniach. Wiedział, co się stanie, jeżeli odrobinę mocniej naciągnie skórę, jeżeli coś namoczy, jak przyklei i tak dalej. Obecnie introligatorstwo jest to już sztuka, można powiedzieć, prawie że na wymarciu. Trochę dawnych, starych introligatorów i jest kilka firm młodszych, też z znakomitymi warsztatami, zajmującymi się introligatorstwem artystycznym. Mamy tutaj przykłady działań tych współczesnych firm. Ten piękny komplet Raczyńskiego jest w oprawieniu pani Dominiki Świątkowskiej z pracowni Libralium. I tutaj jest znakomity egzemplarz banknotów polskich tomu drugiego kolekcji Lucow, która z inicjatywy właściciela kolekcji, Janusza Lucow, kilka egzemplarzy zostało oprawionych w tak ekskluzywny właśnie sposób, na stary styl, w pełną skórę, w pracowni Kurtiak i Lej. Są to dwie, moim zdaniem, wiodące w tej chwili pracownie introligatorskie. Szczególnie tutaj pani Dominice Świątkowskiej zlecamy od czasu do czasu oprawy jakichś starych pozycji numizmatycznych, które chcemy uratować, jeśli są w stanach zniszczonych i tak dalej, żeby powiedzmy to zachować w jak najlepszej formie. Ale zobaczmy teraz porównanie tego współczesnego warsztatu introligatorskiego i tego, co proszę Państwa tutaj zachwyciło nas niesamowicie. Dwa pierwsze tomy katalogu Raczyńskiego w dawnym wykonaniu introligatorskim, wykonanie prawdopodobnie jeszcze dziewiętnastowieczne. Pomijając sam wizualny efekt, dobry dobór kolorystyki, czyli mamy głęboką czerwień skóry grzbietu, połączoną klasycznie z papierem marmurkowym, który ma również tło, e, taką dominantę czerwoną, idealnie komponującą się z kolorem skóry. Również znakomicie dobrane pod ten kolor wyklejki, gdzie również mamy dominanta czerwona, akcenty czarne i niebieskie. Zobaczmy ten grzbiet. Złocenia. Można powiedzieć, wszystkie są takie same. Proszę bardzo, jak pięknie, zdobnie wykonany jest ten gabinet, czyli jak pięknie wygląda grzbiet kolekcji. Od ogółu przejdźmy do szczegółu.
I proszę Państwa, zobaczmy ten detal złocenia. Ozdobne ornamenty, drobne kropeczki na zwięzach tutaj. Dość drobna czcionka nazwiska autora, tytuł, kreseczki zamykające ozdobniki. Proszę Państwa, każdy detal, łącznie z drobną czcionką na dole miejsca wydania. Proszę zobaczyć ostrość odcięcia tego złocenia, czyli to jest tłoczenie ze złoceniem. Ale to złocenie jest tak precyzyjne, tak perfekcyjnie odcięte na krawędziach, że to jest coś niespotykanego. Dla porównania zobaczmy znakomity warsztat i w sumie jedno z najlepszych złoceń, jakie obecnie można uzyskać, czyli wykonanie pracowni Librarium. Widzą Państwo tą różnicę? Z daleka wygląda to znakomicie. Pięknie tutaj precyzyjnie odcięte są te proste linie. Ale już ornamentyka, już czcionki to nie jest ta sama jakość. Doskonale to będzie widoczne, jeżeli damy jedno i drugie obok siebie. Proszę Państwa, można powiedzieć, że obecnie już nikt tak nie złoci. Wspaniała jakość tego złocenia, a proszę Państwa, naprawdę to, co robi pani Dominika, porównując do innych warsztatów introligatorskich, obecnie jest znakomite pod względem jakości złocenia, gdyż gro złotników w tej chwili nawet duże ornamenty, dużą czcionkę, większą od tej, która często jest na karcie tytułowej dawana, złocą tak, że nawet z daleka patrząc mamy od razu odczucie, że to nie jest precyzyjne. Nieodcięta jest ta krawędź złocenia, ono się lekko wylewa, jest takie postrzępione i tak dalej. Tu pani Dominiki widać je dobrze, precyzyjnie, póki nie zbliżymy i przede wszystkim póki nie porównamy z tym starym złoceniem, ale skoro porównaliśmy z jedną z wiodących pracowni obecnie, to zobaczmy, jak wypada w tym względzie Kurtiak i Lej. Pracownia bardzo wysoko się ceniąca, robiąca znakomitej jakości oprawy. To już precyzyjnie wygląda z daleka, ale dajmy przybliżenie, proszę Państwa, to samo. Jednak w tym detalu, w szczególe, znów należy powtórzyć to, co powiedziałem przed chwilą. Tak jak kiedyś złocono, nie złoci obecnie już nikt. Znakomicie wykonany jest ten tom kolekcji Lutzow, jego oprawa. Piękna, estetyczna, kompozycyjnie znakomita, ale w detalach, to co robi cały szczegół, że diabeł tkwi w szczegółach, widzimy różnicę. Zachwycające. Ale proszę Państwa, to nie wszystko.
Grzbiet i złocenie to jest pierwsza rzecz, która przy tej książce zachwyca. Zachwyca druga rzecz. Tak wygląda blok tego Raczyńskiego. Nieprzycinany, niewyrównywany u dołu i z boku. Naturalne, równe składki, niecięte. Natomiast co się dzieje u góry? Góra jest wyrównana do płaskiej, równej powierzchni, ucięta na prasie introligatorskiej i również wyzłocona. I proszę Państwa, tutaj nie wiem, czy ktokolwiek obecnie potrafiłby zrobić takie złocenie. Góry cięte i złocone czy woskowane były po to, że jak książki stoją na półkach, żeby można było wytrzeć kurz, żeby nam się blok nie brudził po kilku latach, nie wiem, stania na półce, szczególnie weźmy pod uwagę, że to jednak stało w dawnych bibliotekach często, gdzie było palone w kominkach w tych pomieszczeniach i tak dalej, osiadał kurz. Więc takie złocenie czy zabezpieczenie góry to jest zabezpieczenie przed kurzem. Tylko że tutaj widać powierzchnię złota. Widać po prostu jakby jednolitą fakturę, która się mieni złotem. Współcześnie jak to jest zrobione? Pani Dominika nam tutaj ten blok wywoskowała. Jest gładziutki. Też jest to bardzo poprawnie. Kurtiak i lej wywoskował w innym kolorze. Też wygląda to dobrze. Tutaj było malowanie boku bloku. Dół jest niecięty, oryginalnie zachowany. Zresztą ten blok też jest tak nakrapiany, malowany. To też jest dodatkowe jakby zabezpieczenie przed zabrudzeniem, czyli generalnie pomijając zawoskowanie, jeżeli książka nam się brudzi, to przy takim nakrapianym bloku tego nie widzimy, także dodatkowa forma zabezpieczenia, ale tutaj mamy cudo. Tu mamy wyzłocenie. A proszę Państwa, to jeszcze nie koniec zachwytów nad tą książką, gdyż <clears throat> książka to nie tylko coś, co ma zdobić półkę. Obecnie może być tak traktowana w wielu przypadkach ta bibliofilska, ale przede wszystkim egzemplarz użytkowy. I kolejna rzecz, której obecni introligatorzy mają coraz większy problem, żeby to tak zrobić. Ta książka musi być w pełni użytkowa. Otwierając, proszę bardzo, nic nam nie pręży. Zobaczmy, jak wygląda współcześnie. Bardzo dobrze. Tu pani Dominika też w tym względzie potrafi dobrze oprawić książkę. Troszkę gorzej mamy z tym lucowem. On jest pięknie wykonany, ale tu już nie ma tego kłapania okładki. Tutaj za bardzo troszkę nam pręży okładka. Pani Dominiki ładnie to chodzi. Tu jest licowane skórą. No, znakomicie to zdobnie wykonane, pięknie. Tutaj perfekcyjnie. Po prostu klap, klap, klap.
Następna rzecz. Okładka okładką, ale blok. Chcemy książkę otworzyć, przeglądać i czytać. Proszę spróbować zanieść współczesnym introligatorom jakieś książki do oprawy. Zobaczą Państwo, że ograniczy się to do tego, iż będą mieli Państwo książki, które będą ładnie wyglądały na półkach, których się nie da przeglądać i czytać. Z tą starą oprawą nie ma najmniejszych problemów w tym względzie. Myślę, że i u pani Dominiki powinno być dobrze. Może jest dobrze. Jest bardzo dobrze. Ale tutaj no, mamy to bez najmniejszych zastrzeżeń, czyli pani Dominika też tutaj dogania kunsztem starą introligatornię. Myślę, że podobnie powinno być u Kurtiaka. O, jest gorzej. Przy czym tu musimy wziąć pod uwagę to, że mamy do czynienia z sztywniejszymi kartami bloku. Lucow jest wydany na bardzo sztywnych kartach, więc one siłą rzeczy są sztywniejsze same w sobie. Może jest to nie do końca miarodajny przykład. Pod względem oprawy ten Raczyński dzisiaj licytowany jest niesamowity. Niesamowite jest tutaj pełne jego też to wykończenie wyklejek marmurkami, ale jest jeszcze jedna rzecz, która nas przy nim zachwyca. Książka bibliofilska, oprócz swej treści, która jest pewnie już wielokrotnie zreprintowana, powinna przede wszystkim zachwycać swoim ogólnym stanem zachowania, pięknością bloku. I to, co jest najładniejsze w starych książkach, to jest wielkość tego bloku. Czyli to, co pokazywałem przed chwilą. Ten Raczyński ma kompletnie nieprzecinany blok. Ma wyzłoconą tutaj górę i boki naturalne. To jest to samo wydanie. Berlin i Berlin czterdzieści pięć, ale format bloku od razu widać, że jest zupełnie inny. Ten ma tylko delikatne tutaj wyrównanie bloku celem wyzłocenia. Poza tym blok jest nietknięty. Większy i z tej strony, i na wysokość. Coś pięknego. Specjalnie po to, żeby pokazać duży blok, mamy tutaj taki egzemplarz czwartego tomu Raczyńskiego. Niestety książka ze swoimi wadami. Brak jej kilku stron tytułowych, ale ma to coś, co zachwyca przy starych książkach, czyli też pełny, duży margines. Proszę zobaczyć, jak to wspaniale wygląda. Teraz przyzwyczailiśmy się do wydań ekonomicznych. Tekst dochodzi prawie że do krawędzi marginesów. Nie ma tego oddechu. Natomiast w tych starych książkach, jeżeli mamy tekst po środku, a jest tyle marginesu po bokach, to jest to naprawdę cudowne. Szkoda, że ten Raczyński właśnie nie ma tych kilku pierwszych kart i tu ma takie zabrudzenia agresywne papieru z takimi już jego przepaleniami wręcz, bo poza tym ten format jest cudowny. Ma jeszcze jedną rzecz, na którą być może Państwo zwrócili uwagę. Oryginalne pergaminowe, może tutaj jest ciężko to podnieść przy tym, pergaminowe zabezpieczenia rycin medali. Żeby przypadkiem tu się nic nie, nie uszkodziło, żeby one też nie barwiły być może drugiej części bloku. Rzadkość, żeby spotykać te książki z takimi papierkami zabezpieczającymi. Ten Raczyński czwarty tom, to jest inne wydanie, więc późniejsze. Wydany był w ogóle w większym formacie, widać, że nawet z tym szerokim pierwszym i drugim tomem zdecydowanie szerszy. Ale wróćmy do przedmiotu dzisiejszego filmu, czyli do tego jedynki i dwójki berlińskiej. Zobaczmy jeszcze, jak one wyglądają. Oprawa po całości przedstawiliśmy. Cudowna. Tak wyglądają dwa, prezentując się na półce, tak od góry, tak od boku. Naturalne ślady użytkowania w zupełności nie ujmują tym książkom uroku, gdyż no, weźmy pod uwagę, że książka wydana jest blisko dwieście lat temu, a jednocześnie oprawiona zapewne około stu pięćdziesięciu lat temu, więc to zupełnie naturalnie, jak nie ma uszkodzeń, a są takie drobne otarcia, czy to krawędzi, czy narożników, to wręcz dodaje książce uroku. Blok ma piękną szerokość marginesów, ale to, co możemy mieć zastrzeżenia, to zażelaźnienia. Pytanie, jak duże? Tutaj na razie trafiamy na karty, które są praktycznie czyste, piękne i strony z rycinami. Oprawne to jest w ten sposób, że wszystkie ryciny pod poszczególnymi medala, numerami są na końcu, czyli najpierw mamy część opisową. Mając numer na przykład sto sześćdziesiąt osiem, szukamy ryciny z numerem sto sześćdziesiąt osiem, żeby znaleźć dany medal. Były różne szkoły oprawiania, część tych tomów oprawiona jest w ten sposób, że ryciny są mniej więcej wszywane tam, gdzie jest opis danego medalu. Ale tu widzimy na tych pierwszych rycinach od razu, jak wyraźne są wykwity żelazowe w papierze. Niestety jest to częste dla wydań z tego okresu. Tu mamy kilka kart właśnie z takimi wykwitami i jednocześnie możemy zauważyć, że nie ma przekładek pergaminowych. Przekładki pergaminowe mogą być różnego rodzaju, bądź, tak jak widzieliśmy w tamtym Raczyńskim, na sam tylko medalik osłona, a czasami, jeżeli na przykład są karty dość licznie naszpikowane różnymi rycinami, to wtedy pergaminowa przekładka jest po całości. No tutaj nie ma żadnych. Na pierwszych stronach tablic dość sporo tego żelaźnienia było. Dalej mamy już względnie czyste kartki. Blok jest w stanie dobrym, atrakcyjnym, choć można by oczekiwać troszeczkę bardziej idealnego. Zobaczmy, jak wygląda jeszcze pierwszy z tych dwóch tomów. Tutaj blok mamy w podobnej kondycji. Dość pożółkłe karty tego bloku. Jest trochę zażelaźnień, ale nie są jakieś znaczące. Zobaczmy, jak wyglądają strony rycin.
Bardzo ładne. Wnętrze bardzo ładne. Proszę Państwa, to tyle o Raczyńskim. Chciałem jeszcze tylko jedną książkę szybko pokazać. Z tych, które zwróciły moją uwagę i które uważam za wyjątkowe w dzisiejszej ofercie, a jednocześnie nawiązuję do wczorajszego filmu. We wczorajszym filmie mówiłem o kupowaniu zestawów na aukcjach. Mieliśmy wczoraj aukcję zestawów wieczorem, zresztą przeciągnęła się bardzo długo. Zakładaliśmy, że skończymy aukcję no dziewiąta trzydzieści, może dziesiąta, skończyliśmy chyba około jedenastej, także walka o zestawy była bardzo zacięta i nie tylko o zestawy, bo licytowaliśmy również monety powiązane z Polską, Zakon Krzyżacki, Śląsk, Pomorze, a także monety zastępcze. Ale przygotowując wczorajszy filmik o zestawach, mówiłem, że kiedyś w dawnych aukcjach gro rzeczy sprzedawano w zestawach. I na tych starych aukcjach często nawet talary Zygmunta trzeciego były sprzedawane na przykład w lotach. Pamiętam, że na jednej z aukcji chyba około trzydziestu talarów sprzedano jako jedną pozycję. Nie pamiętam, czy to była właśnie aukcja z Szarawki, wczoraj wspomniana, czy późniejsza, ale przede mną katalog zbioru, który jest w zasadzie uznawany za katalog pierwszej wielkiej kolekcji sprzedawanej w okresie międzywojennym, to jest Zygmunta Chełmińskiego z Szarawki. Aukcja odbyła się w roku tysiąc dziewięćset czwartym w Monachium i to jest jeden z największych zbiorów, jaki wtedy poszedł pod młotek. Pozycje opisywane są tekstowo w części pierwszej katalogu tekstowej. Na końcu są tablice z nie wszystkimi walorami sprzedawanymi wówczas na aukcjach, tylko z tymi najbardziej szczególnymi, których aukcjonariusz uznał za stosowne pokazanie wizerunków na tablicach. Jednak reprodukowanie wówczas na tablicach było drogie, także no nie wszystko w ten sposób pokazywano. W tej wersji, którą mamy tutaj, jest jeszcze lista bodajże cen szacunkowych oprawiona przed tablicami. Zaraz sprawdzimy, bo pamiętam, że była. W międzyczasie pokazujemy, jak wspaniałe numizmaty, proszę Państwa, tutaj były na tej aukcji. To coś cudownego. O, są ceny szacunkowe. To nie są ceny wynikowe. Ceny wynikowe można spisać z list wynikowych ręcznie, pewnie ołówkiem. Price list. Kompletny, tak jak ktoś otrzymał z wydawnictwa, ale nie to jest jego wyjątkowością. Ten katalog mieliśmy już kilkunastokrotnie zapewne w ofercie. Natomiast jeden, jedyny raz, i to blisko dwadzieścia lat temu, miałem ten katalog w wersji ekskluzywnej, takiej jak trzymam tutaj w ręku. Na czym polega ta ekskluzywność? Na grubości tego katalogu. Za tą wersję ekskluzywną trzeba było zapłacić, proszę Państwa, wówczas więcej, zamawiając z domu aukcyjnego. Ale dzięki temu uzyskujemy strony na grubych kartach, zdecydowanie inna gramatura papieru i przede wszystkim tablice w wersji na grubych, sztywnych kartach kartonowych.
Drugi raz w historii działalności firmy widzimy szarawkę w tej wersji. Droga w epoce, ekskluzywna wersja wydania szarawki. Dla bibliofilów znakomita pozycja, zdecydowanie polecamy. Egzemplarz w naturalnym stanie, w starej oprawie z epoki, również półskórek. Możemy się przyjrzeć dla porównania, jak wygląda tutaj jakość tego złocenia. Skoro tam się zachwycaliśmy złoceniem, zobaczmy. To samo, proszę Państwa. Porównywaliśmy najlepsze współczesne warsztaty i nie dorównywały Raczyńskiemu pokazywanemu przed chwilą, ale i tutaj, jak patrzymy na tę oprawę poniekąd zapewne roboczą, wcale nie aspirującą do tytułu jakiejś szczególnej, artystycznej czy coś w tym rodzaju, widzimy, że i tutaj złocenie jest o niebo lepsze niż robione współcześnie. Jak widać, katalog dość często był używany, pęknięcie przesuszonej skóry na grzbiecie. Być może należałoby to poprawić, zakonserwować, ale jeśli katalog nie będzie używany na co dzień, jakoś namiętnie wertowany, to ja bym tak naprawdę to zostawił, dodaję to smaczku, ducha czasu. Tutaj dodatkowo też często stosowane przy półskórkowej oprawie zabezpieczenie narożników skórą. Nie miał tego Raczyński, którego pokazywaliśmy przed chwilą. Tu całość, no była góra. Nie, tu było wykończenie tylko papierem. Troszeczkę inaczej licowanym na, na końcówkach, ale jednak pod spodem tam był jakiś grubszy papier, który przebijał po prostu na, przez ten marmurek. Natomiast tutaj typowo były narożniki skórzane. Jak widać, ta skóra dobrze ochroniła okładkę, spełniła swoją rolę, ale sama ucierpiała znacznie. Ale takie detale w moim odczuciu dodają książkom uroku, także gdyby to była moja książka, ja bym absolutnie jej nic nie robił. Zachowałem w takim naturalnym stanie. Skóra w naturalnym, ciemnym brązie ze starciami tego barwienia skóry na ciemno, z dotarciem do jaśniejszego wnętrza. Blok nie malowany w żaden sposób, ale i nie przycinany. Proszę zobaczyć, to jest też coś pięknego, że nie mamy cięcia bloku. Naturalnie widać, jak składki przechodzą. Jedne troszkę wystają, drugie mniej. Znakomity egzemplarz. Także polecam serdecznie zapoznanie się z ofertą literatury, a przede wszystkim zwrócenie uwagi na takie detale, gdyż przeglądając chociażby ofertę antykwariatów, szczególnie na przykład będąc za granicą w antykwariatach, gdzie no, bogatsze społeczeństwo miało zdecydowanie więcej i wydawnictw książkowych, i tych znakomitych opraw, warto zwrócić czasami uwagę na oprawy książek. I być może za niewielkie pieniądze kupić jakieś merytorycznie nie do końca nawet interesujące nas rzeczy, ale ze względu na ten kunszt sztuki introligatorskiej warte postawienia na półce, gdyż obecnie już się tak nie oprawia.
A jakość oprawy tego Raczyńskiego sprawia, że no jest to dotychczas drugi pod względem jakości Raczyński, jakiego widzieliśmy. Niegdyś na jednej z aukcji był oferowany egzemplarz równie w znakomitej oprawie i tam był komplet. Tutaj są tylko dwa tomy, no aż szkoda, że nie ma kompletu czterech tomów, bo wtedy, proszę Państwa, to byłaby rewelacja na naprawdę okładkę katalogu aukcyjnego. Dziękuję bardzo, polecam. Do usłyszenia, do zobaczenia.